Cześć, siemanko, Q&A na 24 000 subskrypcji, subskrypcji, nieważne. To jest Puma, to jest Basia, gruba Basia. No to co? Nie zostało mi nic innego, jak odpowiedzieć na wasze pytania. Mamy 23 pytania. Przepraszam, że mam pastylkę w gębie, ale... Nie no, jeszcze ciebie brakowało. Że mam pastylkę w gębie, ale coś mnie gardło znowu pobolewa ostatnio. Ostatnio pokazywałem Basię. A to jest Puma. Chodź tu. Puma to jest kolejny z rasowych kotów. Piękna długość. Ten jest bardziej nadpobudliwy. Dobra. Więc przechodzimy sobie do pytań. Fajnie, że jesteście. Dzięki, że oglądacie ten kanał, bo jakbyście nie oglądali tego kanału, to bym płakał, byłoby mi smutno i koty by chodziły głodne. No ale nie ma co przedłużać. No i lecimy. Czy będą jakieś kolaboracje z innymi youtuberami? Szczerze, ja jestem otwarty na każdą kolaborację, o ile czas pozwoli i o ile gdzieś tam, nie wiem, ktoś wychodzi z jakąś intencją do mnie. Ja jestem taką osobą, w przeciwieństwie do niektórych, że po prostu nie latam za, nie wiem, bardziej znanymi osobami, za celebrytami i proszę ich, nie wiem, żeby nagrali ze mną albo coś tam. No, nie mam takiego oparcia, ja wiem, marketing, marketing, dobra, idź stąd, wypierdalaj, idź. Idź, bo ci tą dupę rozwalę. Ja wiem, że marketingowo było dobrze nagrywać te crossy z jakimiś tam bardziej znanymi osobami, ale no to mi na tym nie zależy, no jeśli ktoś chce przyjechać, albo ja, nie wiem, ktoś mi zaoferuje, no to jak najbardziej nie ma z tym problemu. Nie mam tu jakichś żadnych do nikogo, no może z Grabo nie nagram, no wiadomo. How to play this, czyli Mieszko chyba. Czy będą materiały o skoczkach olimpijskich typu Sergiej Bubka albo Artur Partyka? Ej, ty się śmiej, ale bardzo możliwe. Akurat jeśli chodzi o skoczków wzwyż, to lubię skok wzwyż. W końcu, no jak sama nazwa wskazuje, no skok wzwyż. Bartłomiej Bieńczak. Wiesz już, za ile wracasz. Pewnie często się to gdzieś przewija, ale za każdym razem jak widzę jakiś wsad, to się zastanawiam, za ile ty wrócisz. Nagrałem film ostatnio na Dolnej, gdzie właśnie mówię, jak ta moja rehabilitacja, jak mój powrót. Przepraszam was za to. I powiem wam, że jest dobrze. Jest, nie chcę powiedzieć bardzo dobrze, rewelacyjnie, ale jest dobrze. Rehabilituję się, robię wszystko, EPT, fale uderzeniowe, no wszystko jest dopięte, trenuję i tak dalej. I już doszedłem do takiego momentu, że robię bezbólowe sissy squaty, co nigdy w życiu mi się nie zdarzyło. Skakać nie skaczę jeszcze, ale myślę, dobra, nie chcę zapeszać, ale mam nadzieję, że w styczniu już zrobię jakąś dunk sesję. Czy będzie coś o skokach na bank? Na bank będzie coś o bankach, bo ZUS znowu podnoszą, więc zajebiście.
Jak zaczęła się twoja historia z koszem? No na to pytanie już wiele razy odpowiadałem. Kumpel mnie wziął na boisko, potem płyta z Vincem Carterem i tak dalej, i tak dalej. To w wcześniejszych Q&A odpowiadałem, więc sorry, że ci nie będę tutaj odpowiadał dalej. Patryk Kołodziejczak. Kebab kurczak czy mieszane? I tu cię zaskoczę. Baranina. Kto jest najlepszym dunkerem w Polsce i dlaczego to właśnie ty? Nie, nie jestem najlepszym dunkerem w Polsce. Nigdy się za takiego nie uważałem. I generalnie uważam, że w Polsce tylko kilku dunkerów się gdzieś na taki wyższy poziom, naprawdę wyższy, wyższy wspięło. Najlepszym dunkerem w Polsce jest oczywiście na razie Grabo. No, wiadomo dlaczego. No jest... Nikt tak nie ma z górki jak on. No i Lipek, dopóki skacze. Wcześniej był Lipek, przed Lipkiem był biedny. I tyle. Zen 1985. Jak wysoko skaczą dwuboiści? Podobno są jednymi z najwyżej skaczących. Tak, średnio statystycznie mają największe wyskoki z miejsca ze wszystkich, że tak powiem, grup sportowców. Dlaczego tak jest? Przede wszystkim, że dwuboiści ciągle trenują moc. Ciągle trenują moc i to jeszcze trenują moc właśnie w taki specyficzny sposób, robiąc lifty olimpijskie. Dodatkowo oni podczas liftów olimpijskich bardzo szybko wciągają się pod sztangę i często w swoich planach treningowych mają jeszcze dodatkowo co? Mają box jumpy, żeby nauczyć się bardzo szybko podkurczać kolana pod klatkę piersiową. A żeby bardzo szybko podkurczać kolana pod klatkę piersiową, trzeba też zmuszać się do skakania na dużą wysokość, więc oni mają takie skoki też chociażby w planie. I nie dość, że skaczą, nie dość, że dźwigają ciężary, nie dość, że trenują właśnie moc, no to jest idealne połączenie i skaczą po prostu niesamowicie. Nelson and Nelson, Netflix, HBO czy Disney Plus? Opłacam Netflixa, opłacam HBO i opłacam Playera. Disneya niestety nie. Idziemy dalej. 38 lat i moim marzeniem jest dać chociaż jedną pakę w życiu. Czy w tym wieku jest to jeszcze możliwe? Tak od zera. Wszystko jest możliwe. Ważne tylko, żebyś miał jakąś historię sportową taką, że uprawiałeś sport, że gdzieś tam twoje ciało się zaadaptowało do jakiejś tam dyscypliny. No bo słuchajcie, jak ktoś nigdy sportu nie uprawiał, no to niestety jego układ kostny musi być w dramatycznym stanie i ciężko bym to widział. Tomek K. Wsad z łokciem boli, nie ma dyskusji. Ale czy jest kontuzjogenny? No szczerze, kontuzjogenny, nie chciałbym powiedzieć, że jest kontuzjogenny, no bo zdarzają się krwiaki na bicepsie, czy krwiaki na przedramieniu, ale to są, wiecie, no kurde, słuchajcie. Gdybyście występowali na konkursie wsadów, no mówię, ja do takiej sytuacji może nie byłem zmuszany, no ale jak wychodzą na FIBę i pieniądze gdzieś tam czekają, no to słuchajcie, siniak na bicepsie, a parę tysięcy euro to jest W dupie, nie? No poboli, poboli przyjdzie. No, ból jest chwilowy, chwała jest wieczna, więc tam no jakiś krwiaczek delikatny. No pewnie nie słyszałem przynajmniej o przypadkach, gdzie ktoś by zerwał bicepsa i tak dalej. Pewnie jest to możliwe, no ale jak widać, widocznie za mało osób jest w stanie łokciami się wieszać i tak napierdalać z taką mocą. Krzychu, zrobisz 720. Nie zrobię 720, przy moim naskoku prawa, lewa, no niestety 540 na jakimś niskim koszu gdzieś tam kręciłem, ale 720 nigdy. Wiktor Latoszek, jak wrzucić do planu wykonywanie sprintu w przypadku treningu na siłowni i bez miejsca do tego? I czy można robić sprinty osobno, na przykład 30 minut przed treningiem, robić sprinty, skończyć i iść na siłownię? Tak, to co napisałeś drugie, czyli sprinty wcześniej, potem odpoczynek, iść na siłownię, tak, jak najbardziej jest to ok. W inny dzień również też jest ok. No bo niestety no na siłowni ciężko gdzieś zrobić taki trening szybkościowy, no i gdzieś na przykład jak ja mam halę, no to na hali sobie pobiegnę te krótkie sprinty przyspieszenia, ale wiele osób no nie ma takiej możliwości, więc po prostu osobna jednostka, ciężko naprawdę bardzo sprint zastąpić, chyba że ma się bieżnię grawitacyjną, tą, która jest z oporem. Wiktor Latoszek, jeszcze dwa pytania. Czy optymalnym jest podczas treningu plyo, robić podczas treningu plyo, a później siłę maksymalną? Czy może jednego dnia robić plyo i moc, a innego siłę max? I ta metoda jest poprawna, i ta metoda jest poprawna. Wszystko zależy od tego, jak trening i inne aktywności masz rozplanowane w tygodniu, żeby to miało ręce i nogi, bo jednak trenujemy po to, żeby być lepszym w naszej dyscyplinie, a nie na odwrót, więc warto by to zaplanować wszystko tak, żeby przed swoją dyscypliną być na pełnej piździe i gdzieś tam na tyle wypoczęci, ale bardzo dużo w życiu trenowałem, robiąc plyo oczywiście w osobny dzień, jednak można na przykład łączyć plyo przecież w treningu kontrastowym z ciężkimi siadami i też jest to jedna z najskuteczniejszych metod zwiększania wyskoku mocy, czyli ciężki, submaksymalny, prawie maksymalny przysiad i potem zaraz po chwilę na przykład depth jump, więc łączy się to jak najbardziej, wykorzystuje się efekt PAP, Post Activation Potentiation. Jest jeszcze efekt PAPE, ale to już coś innego troszkę. No i można oczywiście i tak, i tak jest ok. I ostatnie pytanie, nawet szybko to poszło, fajnie, cieszę się. Ile lat zajęło Ci uzyskanie największego wyskoku w Twoim życiu? Całe życie, no nie wiem jak to powiedzieć, bo jak zacząłem skakać w wieku 14 lat, to gdzieś tam skakałem oczywiście 13-14 lat, skakałem z jednej nogi, bo nie miałem tej siły fizycznej, żeby skakać z dwóch nóg. I gdzieś tam jak wsadziłem bardzo szybko z jednej nogi, no to potem nie szło to tak jakoś, nie wiem, kosmicznie, że po roku nagle wieszałem się łokciami. Największy wyskok osiągnąłem w okolicach 2014 roku, te 120 kilka centymetrów, gdzie uchem doskakiwałem do tablicy na wysokości 2,90.
No ale to zajęło mi całe życie, bo wiecie, to, że wypadkową na końcu było 123 czy 4 cm wyskoku, to jest wynikiem tego, że ja uprawiałem sport w młodym wieku, byłem aktywnym dzieciakiem, później trenowałem oczywiście, w pewnym stopniu pewnie jakiś tam minimalny gen, więc no ile lat zajęło ci uzyskanie większego wyskoku? Najprostsza odpowiedź to jest całe życie, no ale było to w 2014 roku, więc gdzieś tam można sobie policzyć, jak skakałem od 13 roku życia, a urodziłem się 89. Urła. Spokojnie, Kicia. Dzięki za te pytania. Idzie bardzo fajnie, więc niedługo będzie już Q&A na 25 tysięcy subskrypcji. Z mojej strony tyle, bo mam już taki katar, że tylko marzę, żeby iść się wysmarkać, a potem jeszcze trzeba przysiady robić, a za chwilę trzeba gotować, a za chwilę trzeba ludziom odpisać. No i co więcej jeszcze mogę wam powiedzieć. Wszystkich chcących skakać wyżej zapraszam do nowo powstałej platformy treningowej. Mamy aplikację, mamy kilku trenerów, mamy fizjoterapeutę. Jest zajebiście. Mamy grupy koszykówka, siatkówka, dunking i mamy U15 dla młodych chłopaków, którzy chcą bezpiecznie trenować wyskok, a nie robić tylko jakieś gówno z neta. Tyle. Reklama poszła. Na razie. Elo.